Witam Cię w kolejnym filmie z serii oceniania fryzur piłkarzy Euro dwa tysiące dwadzieścia. W tym wideo zajmiemy się reprezentacją Czech. Oczywiście jak w każdym filmie z tej serii, każdą fryzurę każdego piłkarza będę oceniał w czterech kategoriach, czyli pieniężności, łatwości układania tego, czy sam bym ją nosił i jakie miejsce zajęła w rankingu męskie fryzury oczami kobiet, którego jeżeli jeszcze nie widziałeś, znajdziesz link w karcie w tym wideo. Oczywiście każdą z fryzur w większości będę widział po raz pierwszy, także myślę, że nie przedłużając, lecimy z tematem. Partnerem dzisiejszego odcinka jest marka Blumaan Polska, która specjalizuje się w produkcji profesjonalnych pomad do włosów, które większość z Was może kojarzyć, ponieważ jest to jedna z moich ulubionych marek. Natomiast w związku z tą współpracą postanowiliśmy stworzyć serię filmów, w których będę oceniał właśnie fryzury piłkarzy Euro dwa tysiące dwadzieścia i przy okazji zorganizować dla Was konkurs, w których aż dziesięć osób będzie mogło wygrać dowolny produkt marki Blumaan. Wszystkie informacje na temat konkursu znajdziecie w linku, który znajduje się w opisie pod tym filmem. Tam znajdziecie informacje, jakie są zasady konkursu, jak możecie dany produkt wygrać. Konkurs trwa od dnia dzisiejszego do finału Euro dwa tysiące dwadzieścia, więc trochę czasu jest. Tych filmów kilka się pojawi i w związku z tym zapraszam Was serdecznie do wzięcia udziału w konkursie, a my startujemy z odcinkiem. Ciekawostka dla Was. Przed chwilą skończyłem nagrywać właśnie cały odcinek o reprezentacji Czech, przez którym gadałem chyba przez czterdzieści minut i nic się nie nagrało. W związku z czym witam Was ponownie, lecimy jeszcze raz z nagraniem reprezentacji Czech wszystkich piłkarzy. Powiem tak, nie ukrywam, nie będzie mi się chciało lecieć ze wszystkimi jakoś super mocno, bo każdego z nich już omówiłem przed chwilą, czego oczywiście jakby nie możesz zobaczyć, bo, nie, bo się nie nagrało. Więc każdym z nich po prostu pójdzie bardzo szybko, więc ten film będzie dość krótki. Zaczynamy od Patrika Schicka. W większości ma taką fryzurę, powiedziałbym, że średniawą. Czasami ta fryzura, z tego co widziałem jakby w tych wcześniejszych jego, jego pokazach, we wcześniejszych, tak, to jest dokładnie zawodnik. Zdarzało mu się mieć fajne fryzurki, te dłuższe, co mi się bardzo podobało. Tu był zawodnik podobny bardzo mocno do yy, Archiego Andrew z Riverdale. Yy, fajna fryzura, taka dłuższa, więc te jego fryzury poprzednie miały bardzo fajny wydźwięk, podobało mi się. Natomiast te późniejsze, czyli te jakby aktualne bardziej, są troszkę niżej. Tu bardzo fajnie siedział jego side part, taki troszkę wygolony, więc nie mój klimat. Natomiast zdecydowanie, zdecydowanie fajny kierunek fryzur. Taki na poziomie średnim, gdzieś tam powiedzmy takie... Te fryzury są takie, powiedziałbym, że bezpieczne, klasyczne, bez wodotrysków, ale ten side parcik fajnie siedzi, więc u niego punktacja pieniężność na poziomie trzy, łatwość układania na poziomie trzy, czy bym nosił na poziomie cztery. Te fryzury są generalnie dość ładne, schludne, więc dałbym mu czwórkę. I side parta z rankingu, tu wynik punktowy, a teraz wynik całościowy. Lecimy dalej do kolejnych zawodników. Ten zawodnik jest w ogóle ciekawym gościem. Michael Krmenčík. Eee, to jest gość, który po tym zdjęciu stwierdzam, że to jest czeski Paris Platynov piłki nożnej. Więc yy, <laughs> Zdecydowanie przypomina mi Parisa Platynowa. Na większości zdjęć wygląda bardzo podobnie. Nosi łysą głowę. Ma też na większości, na, na części zdjęć widać u niego, że to jest gość, który ma zakola. Tutaj to widać, na tym zdjęciu dokładnie. Więc jak część facetów z zakolami, która się zdecyduje, że warto, idzie w kierunku po prostu ogolenia się na łyso. I jest to moim zdaniem dobry kierunek, ponieważ na tym zdjęciu to po prostu wygląda dobrze. Więc y, lekki zarost, co jest zawsze dobrym wyborem przy ogoleniu się na łyso. Także jeżeli chodzi o kwestię związaną z pieniężnością, to jest oczywiście środek rangi, czyli trójeczka. Jeżeli chodzi o łatwość w układaniu, to jest piątka. Yy, za Parisa Platynowa, jeżeli nie wiem, czy on też ma swoje teksty motywacyjne, albo czy gra w szachy. Natomiast jest to, czy ja bym tą fryzurę nosił, oczywiście jedynka, bo tej nosić bym nie chciał, nie chciałbym się golić na łyso. I z rankingu męskiej fryzury oczami kobiet lecimy z punktacją z ogolenia się na łyso, czyli z miejsca bodajże ósmego. I całościowy wynik widzicie tutaj. Przechodzimy do kolejnego zawodnika, żeby mieć trzech zamknięte. Kolejny zawodnik to jest zawodnik ten tutaj. I tutaj miałem kilka zabawnych tekstów, które mi wyszły. Ech, oczywiście to się nagrało. Adam Hložek. To jest zawodnik, który ma mega jakby jeden problem. E, ja to już mówiłem. Jak masz ogródek, tu na tym filmie będzie zdjęcie widać. Jak masz ogródek i golisz trawnik i wjedziesz na marchewki, to na bank nie chcesz ich wygolić. I u niego jest dokładnie ten problem, że barber wygolił mu część, która nie powinna być wygolona, czyli tak jak na ogródku nie chcesz kosiarą wjechać na ogródek działkowy, ten taki warzywny, czyli kapustę, buraki i marchewki, tak tu nie powinno się wjeżdżać na tą część, gdzie jest to wygolone, czyli ta część, która jest na środku głowy, po prawej stronie, czyli ten taki jakby trójkąt bermudzki, który barberzy wygolają, to jest mega popularny na tureckim Instagramie barberskim. Nie rozumiem tego trendu i jakby po pierwsze, on może być ładny, on się może podobać ludziom i na bank się podoba, bo nie byłby tak popularny, gdyby się nie podobał. Natomiast on jest cholernie niepraktyczny. To jest na maksa w praktyce niewygodna fryzura z tego powodu, że te włosy, które są krótkie, one są zazwyczaj wyglądane na jedną długość, na mniej więcej około pewnie, nie wiem, jeden do dwa milimetry. One bardzo szybko wyglądają źle i bardzo często musisz chodzić do barbera po to, żeby te włosy odświeżyć. W związku z czym, jeżeli nosisz side parta, to zdecydowanie wygodniejszy będzie z takiej ekonomicznej części po prostu chodzenie i wygalanie side parta normalnego, czyli z przedziałkiem w miejscu takim naturalnym, przez co ta fryzura po prostu będzie wygodniejsza i w układaniu, i w dbaniu o nią. Więc jeżeli chodzi o pieniężność, ja tutaj dwójkę, bo uważam, że to jest jakby, biorąc pod uwagę, że to jest wygolony też przedziałek, co uważam, że powinno być generalnie karalne. Jestem wielkim przeciwnikiem takich fryzur i jak mogę, to zniechęcam jak się da. Więc pieniężność, jedyneczka. Jeżeli chodzi o łatwość w układaniu, w zależności od fryzury, jak to zrobisz, ale generalnie side part w tej wersji jest dość prosty w układaniu, więc dałbym czwórkę. Czy bym tą fryzurę nosił? Zdecydowanie jedynka. I jeżeli chodzi o wynik z rankingu męskiej fryzury oczami kobiet, to podciągniemy go pod side parta, chociaż nie zasługuje na punktację z side parta, natomiast jest to nadal side part, więc punktacja z side parta. Uciekamy od tej tragicznej, jak dla mnie, fryzury do zawodnika, który zwie się Matěj Vydra. Znajdujemy go sobie na Instagramie. Mam Mateja Wydrę. I tu jest zawodnik, który bardzo bezpiecznie rozgrywa swoją fryzurę. Tu jest w ogóle ciekawa rzecz. Tu chcę jedną rzecz powiedzieć. Tu widać to, co jest moim zdaniem mega problemem. E, Ponieważ w side parcie często, nie wiem dlaczego tak jest, ale czy to fryzjerzy, czy to jakby klienci wygalają sobie ten bok po stronie przedziałka na jedną długość. Po prostu tak nie wiem, na zero albo na jeden centymetr. I tu na tym zdjęciu to widać, że te włosy jak odrastają, to one na całej wysokości tego boku odrastają równomiernie, przez co jakby asymetrycznie ta głowa się po prostu, posz-, czyli optycznie ta głowa się po prostu poszerza. To jest problemem z tego powodu, że tak jak było poprzednio w tym trójkącie bermudzkim, trzeba to często wygalać, żeby to wyglądało dobrze. I przykładem z polskiego podwórka na przykład jest Owca, który łączy i tą poprzednią fryzurę, i tą fryzurę, czyli ma przesunięty przedziałek mocno do środka głowy i wygląda cały bok. I jak Owcę lubię, uważam, że robi zajebiste robotę, zajebistą robotę na polskim YouTubie pod kątem treści, pod kątem całej, na przykład, nie wiem, monetyzacji swojej twórczości w internecie, tak jego fryzura z mojej perspektywy jest tragiczna, wygląda na maksa źle. Natomiast to, co powtarzam często na filmach, jeżeli ktoś mówi, że ta fryzura jest słaba, ale ci się podoba, to opinia innych ludzi nie ma po prostu znaczenia, więc moje zdanie na temat fryzury Owcy w ogóle nie ma znaczenia, bo widać, że jemu ta fryzura po prostu się podoba i dobrze się w niej czuje, bo nosi ją już od kilku lat i cały czas jej nie zmienia. Więc jakby z perspektywy mojej takiej ideologii fryzur, czyli tego, żeby nosić fryzury po prostu, które ci się podobają, zdecydowanie Owca robi to dobrze, bo widzę, że nosi fryzurę po prostu, która mu się podoba. Natomiast z mojej strony ta fryzura wygląda tragicznie, w życiu mnie nie nosił. I tu jest przykład właśnie tego, jak to wygląda w takiej, powiedzmy, wersji mniej ortodoksyjnej. Wyglądny bok ciężko odrasta, natomiast sama fryzura u niego jest bardzo bezpieczna. To jest jakby u Czechów najpopularniejsze, co mogę powiedzieć o ich fryzurach, u większości, nie u wszystkich, u większości, jest to, że każdy z nich przychodzi do fryzjera i mówi: poproszę boki krótko, góra długo i lecimy z tematem. Skupiają się na piłce, mają wywalone na fryzurę, ma być praktycznie, ma być krótko, ma być wygodnie i tak jest. Więc u niego, jak u większości Czechów, trójeczka za pieniężność, trójeczka za łatwość układania, dwójeczka za to, czy bym nosił, czy bym nie nosił i wynik crew cut bądź side part, w tym wypadku side part. Jeżeli chodzi o nazwę fryzury, punktacja z rankingu męskiej fryzury oczami kobiet również z side parta i całościowy wynik widoczny tutaj. Lecimy do kolejnego zawodnika, bo jestem dalej podirytowany, że nagrałem zajebisty odcinek czterdzieści, przez czterdzieści minut, który się nie nagrał. To już jakby drugi raz, kiedy to zrobiłem. Nigdy się tego nie przyzwyczaiłem. Vladimír Darida. Często się pojawiał chyba w komentarzach, żebym o nim nagrał. Nie pamiętam, czy o nim mówiłem. A mówiłem, że jest podobny do mojego znajomego Kajtana. Vladimír Darida. Taki tatusiek. To, co mówiłem. Jakby większość Czechów to jest średniawka. On jak miał dłuższy, to wyglądało jeszcze fajnie. To jest fajne. Jakby tu mi się dużo bardziej podobało, tylko że to było z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Aktualnie ta fryzura u niego jest zdecydowanie gorsza. I pasuje mi w ogóle, jakby on mógł być trenerem tenisa. Jakby, nie wiem dlaczego, ale na maksa mi się przypomina, że mógł być trenerem tenisa. Jakby ma jakiś taki vibe. A, i też to jakby, tu miałem powiedzieć, jak w zdjęcie widziałem. Gość przypomina mi na maksa takiego behawiorystę psiego z TikToka. Jak standardowo Czechy. Trójeczka za pieniężność, ponieważ zwykła średniawka. Trójeczka, jeżeli chodzi o łatwość układania, dwójeczka, bo w większości tych fryzur bym nie nosił. Są po prostu takie mega basicowe, czyli boki krótko, góra długo, co już wcześniej wspominałem. I w tym przypadku lecimy z side partem w kontekście nazwy fryzury, z rankingu męskiej przed oczami kobiet i sumaryczny wynik tutaj. Kolejny zawodnik, Tomáš Holeš. Co mamy do powiedzenia o Tomasie? Kurde, jestem tak podirytowany z tym nagrywaniem, bo już bym się zabierał za kolejny odcinek i już bym nagrywał kolejny odcinek, który już by się pojawił za chwilkę na kanale. A tak muszę drugi raz gadać o zawodnikach Czech, także zawodnicy czescy, docencie to. A, tu jest kolejny zawodnik. To jakby jedno zdjęcie. To. Jakby to zdjęcie tu, jakby ten ziomek jest przykładem jakby całej reprezentacji Czech. On pokazuje, że każdy z Czechów, tak powiedziałem wcześniej, boki krótka, góra, boki krótko, góra długo, bez pierdzielenia się z jakimikolwiek fryzurami, co szanuję, bo jest dla nich to praktyczne, bez rozwalenia się, naprawdę jakby nie ma co powiedzieć, jakby no, klasyk nad, klasyk nad klasyki. Trójka za pieniężność, średniawka, czwórka za łatwość układania, dwójka za to, żebym nosił i w tym przypadku mamy do czynienia też z jakąś tam już wersją, powiedzmy bardziej krukata niż sideparta, bo ta grzywka jest za krótka, więc krukat z ranking męski z oczami kobiet, którego jeszcze nie widziałeś, to karta tutaj się pojawi w narożniku. No i sumaryczny wynik widzisz teraz. Przechodzimy do kolejnego zawodnika z Czech, którym będzie Lukáš Masopust. Czekam na tych Tomasów, bo tutaj będzie dwóch zawodników czeskich, którzy pogromili całą reprezentację. Oni w dwójkę w grę włosową wygraliby z całym teamem. I to tak wiecie, jakby ta druga część by strzelała sobie tak samo samobój jak Szczęsny. Nie pamiętam w jakim meczu w tym, w tym Euro, ale taki wiecie, samobój plecami, nie? Że jak to kiedyś na streamku powiedział Bartosz X N Tentacion, nie da się, a to zrobiłeś. Większość piłkarzy w grę włosową przegrałaby z tymi dwoma Tomasami dokładnie w taki sam sposób. Graliby dwóch na całą resztę reprezentacji i tak by przegrali. U niego było całkiem spoko z tego, co pamiętam. Generalnie u niego te włosy są takie, że jakby widać, że jakby jest potencjał, ale jakby nie przykłada go uwagi. Tu wydaje mi się, jak się cofnąłem do tych... Tak, tu, tu, było, tu było w sumie fajnie, bo on ma większość taką fryzurę, czyli taki powiedziałbym, że quiff, taki właśnie w wydaniu tego podobnym jak ten Archie z Riverdale, czyli taka troszkę dłuższa też średnia, średnia góra, chodzi mi o długość i lekko zapuszczone boki, więc z pieniężności dałbym mu, dałbym mu czwórkę, z łatwości układania trójkę, z tego czy bym nosił, dałbym mu trójkę, bo zdecydowanie jest to wyżej niż reszta Czechów. I z rankingu kategoryzujemy go jako Quiffa, więc punktacja z Quiffa widoczna tutaj i cały wynik widoczny teraz. Kolejny zawodnik z reprezentacji Czech z linii środkowej to Petr Ševčík, którego już sprawdzamy na Instagramie. Petr Ševčík. A nie, tego nie bierzemy, nie było go. Kolejnym zawodnikiem z reprezentacji będzie Jakub Jankto i u niego taką rzeczą ciekawą jest kolor włosów, czyli ten szary. Na większości tych najnowszych zdjęć właśnie ten kolor ma. Tu widać bardzo fajną rzecz na tej fryzurze, że ja to, ja to samo miałem przy mojej koloryzacji. W momencie, kiedy robimy koloryzację na taki bardzo jasny kolor, to często wybijamy, tak tutaj widzicie na grzywce, ten taki żółtawo-pomarańczowy odcień takiego, taki, taki brudny troszeczkę. Jakby to jest normalne, znaczy nie wiem, czy jest normalne, ale to mi się też zdarzyło. Więc to jest ciężkie w ogóle, żeby sobie z tym poradzić. U niego tak, to jest to zdjęcie, co widziałem. U niego jakby jest taki naprawdę tak samo jak każdy inny Czech. To będzie bardzo częste w tym filmie, więc jeżeli cię nudzi, to po prostu musisz przywyknąć, bo Czesi tak mają z fryzurami, że raczej nie są zbytnio ciekawe, raczej taka średniawka, więc trójeczka za pieniężność mamy ponownie, boki krótko, góra długo. Jeżeli chodzi o łatwość w układaniu, no to czwórka, bo to jest fryzura, która będzie prosta w układaniu. Jeżeli chodzi o to, czy to fryzurę nosił, czy nie nosił, to dwójka, bo mi się nie podoba. I za ranking męskie fryzury oczami kobiet, punktacja z Krukata, więc widoczna tutaj i cały wynik widoczny tutaj. Naprawdę średniawka. W większości przypadków nie będzie o czym mówić yy, u Czechów, co nie wiem, czy jest przykre, ale takie jest. O, tu mówiłem, to było też dobre. W każdym razie, ta fryzura mi przypomina odwróconego Athelstana z Wikingów, ponieważ Athelstan wygrał sobie kółko na górze z łysą głową, a on ma tutaj na odwrót, więc po prostu przyszło mi do głowy, stwierdziłem, że to jest bardzo ciekawe, żeby się tym podzielić. Eee, w każdym razie, u niego jest taka sama średniawka jak u większości Czechów, czyli boki krótko, góra długo, nic szczególnego, trójka za pieniężność, czwórka za łatwość układania, dwójka za to, czy bym nosił i ranking fryzur męskie, fryzury oczami kobiet z Krukata. Ściągamy tutaj wynik i tutaj sumarycznie cały wynik. Nie ma co przedłużać, lecimy do kolejnego, czyli Alexa Krala, który jest czeskim Sydneyem Polakiem piłki nożnej. Alex Kral, czyli czeski Puyol, czeski Sydney Polak piłki nożnej. I tutaj bardzo fajna sprawa, dwie rzeczy chcę powiedzieć. Na tym zdjęciu petarda. Zajebiście to wygląda, mega mi się podoba. Natomiast zwróćcie uwagę, tutaj na grzywkę to się dzieje versus tutaj na grzywkę to się dzieje. Widać, że ta fryzura wymaga jakiejś umiejętności, żeby ją ułożyć, tak żeby te włosy miały jakąś taką objętość, jak na tym zdjęciu i fajnie układały się na grzywce, żeby nie było tych prześwitów. Więc jest to fryzura, która według mnie pieniężność ma na poziomie czwartym, bo bardzo fajnie się wyróżnia. Nawet powiedziałbym inaczej, pieniężność dałbym na poziomie piątym, ta fryzura się po prostu wyróżnia, jest inna, co mi się oczywiście podoba. Łatwość w układaniu jest na poziomie drugim, ponieważ ta fryzura, jak widzicie, na tych dwóch zdjęciach nawet, jest ciężka do ułożenia, z tego powodu, że robi się te prześwity. Czym tą fryzurę nosił? Tutaj jest oczywiście dwójeczka, nie jest to mój klimat, nie jest to mój skręt włosów, nie jest to do zrobienia na włosach, które są na poziomie falowania takim jak moje. I męskie fryzury oczami kobiet ranking nie było takich loków mocnych na tym rankingu, co oznacza, że dajemy średnią wynik, czyli nie wiadomo jakby, jaki byłby wynik na pewno, czyli nie jest ani słaby, ani za wysoki, czyli poziom punktów trzech i sumaryczny wynik widzisz tutaj. Przechodzimy do kolejnych zawodników, czyli do Ondreja Čelůstka. Tutaj mamy tylko i wyłącznie fanpage Ondreja, ponieważ nie ma swojego głównego kanału. Tutaj dwie rzeczy. Nosił wcześniej Fryzurę, która nazywa się e, top knot, czyli fryzurę, która ma dłuższe włosy do góry, wygolone boki, jakby ściągniętą, jakby zaciągniętą kitkę. Jest to coś, co wygląda źle, moim zdaniem. I to jest to, o czym mówiłem, że nie wiem, czy włosy, które są z tyłu, przy dłuższych włosach da się je ogarnąć w inny sposób niż wygolenie. Ja nie będę szedł w kierunku top knota, bo mi się to cholernie nie podoba, bo wygląda to według mnie bardzo słabo. I jeżeli chcemy włosy związywać do góry, ta, te włosy po bokach również powinny być dłuższe. W każdym razie top knot jakby jest bardzo nisko, natomiast tutaj mamy do czynienia już z takim, powiedziałbym, że side quiffem, takim popularnym, który to jest w większości, może nie w większości, u wielu piłkarzy. I to jest taki poziom, powiedziałbym, że lekko ponad średni, czyli punktację za pieniężność dałbym mu na poziomie trzy, punktację za łatwość układania dałbym mu na poziomie cztery, punktację to, czym tą fryzurę nosi, dałbym na poziomie trzy i punktację za ranking dałbym mu na poziomie quiffa, ponieważ jest to pewnego rodzaju wariant na poziomie quiffa. Cały wynik widzisz tutaj. Przechodzimy do kolejnego zawodnika, jakim jest Vladimír Coufal. I Vladimir jest zawodnikiem jak każdy inny Czech. Włosy na bokach krótko, na górze trochę dłużej, co oznacza, że nie ma co do powiedzenia, jest jak każdy inny piłkarz czeski, albo praktycznie większość piłkarzy, czyli trójeczka za pieniężność, czwórka za łatwość układania, dwójka czy bym ją nosił, nie nosiłbym, e, ale nie jest aż tak tragiczna, żebym miał nie nosić, że jest pewien promyczek nadziei, że mógłbym kiedyś ją nosić i krukat, jeżeli chodzi o ranking męski przed oczami kobiet, całościowy wynik widzisz tutaj. Przechodzimy do zawodnika, który zaskoczył mnie. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczył. Tomáš Kalas. To jest top jeden czeskich piłkarzy. To jest gość, który widać, że umie grać we włosową grę i tak jak powiedziałem wcześniej, razem we współpracy z kolejnym zawodnikiem, który za chwilkę się pojawi, czyli drugim Tomasem, czyli bramkarzem, w dwójkę pokonaliby całą reprezentację Czech pod kątem gry włosowej. Wie co robić, wie jak to robić, umie układać te włosy, z brodą siedzi to zajebiście, stylówkowo siedzi to zajebiście, ma ten taki, yy, taki bad boyowy vibik, yy, taki lancerski vibik, wygląda to mega fajnie. Na tym zdjęciu tak samo, tutaj umie też przerzucać sobie to, przy tej długości, którą on ma, można się bardzo fajnie bawić, lecieć w kierunku side swepta, tak, taki jak był na poprzednim zdjęciu, w kierunku jakiegoś slickbacka jak na tym zdjęciu, więc wie jak, wie jakie są zasady gry, gra w tą grę i gra w nią dobrze. Więc Tomáš Kalas jest aktualnie top jeden, jeżeli chodzi o fryzury czeskie, przynajmniej według mnie, robi to najlepiej i wygrywa. Pieniężność piąteczka, bo się wyróżnia, robi to dobrze, z tatuażami, z brodą, wszystko siedzi tak, jak powinno siedzieć, bardzo fajnie to wygląda. Łatwość w układaniu. Przy takich fryzurach musisz się nastawić, że jeżeli chcesz je nosić, to musisz nauczyć się układać, więc dwójeczka mogą sprawiać problemy.
To, czy bym nosił, zdecydowanie pięć. To jest totalnie mój klimat, totalnie kierunek, w którym ja dążę, który lubię. I jeżeli chodzi o męskie fryzury oczami kobiet, to wyciągamy średnią, ponieważ czasami jest side swept, czasami jest undercut, czasami jest slickback, więc wyciągnijmy średnią ze slickbacka i side swepta. I, i tu widzisz punktację już jakby, która jest, plus sumaryczne wyniki jest widoczny tutaj. Bezapelacyjnie wygrywa czeską reprezentację. Zostaje nam Jan Bořil, który ma syndrom klasycznego czeskiego piłkarza, czyli boki krótko, góra długo. Bez polotu, bez jakichś wodotrysków, bez jakichś fajerwerków, czyli średniawka czeska. Trzy punkty za pieniężność, bez szału, cztery za łatwość, bo łatwość tą fryzurę układa, dwa za to, czy bym ją nosił, czy bym jej nie nosił i wynik z męskiej fryzury oczami kobiet z Krukata. Sumarycznie wynik tutaj. Przechodzimy do ostatniego piłkarza reprezentacji czeskiej, czyli Tomasa Waklika, Vaclika i tutaj jest top dwa reprezentacji Czech, ponieważ Tomasz Vaclík, tak jak było w przypadku poprzedniego Tomasa, zna zasady gry, gra w tą grę i gra w nią dobrze. Fryzura troszeczkę krótsza niż w przypadku Tomasa Kalasa, natomiast bardzo fajnie to wygląda. W ogóle goście są do siebie mega podobni, przynajmniej z mojej perspektywy. Umie to robić, wygląda dobrze, z brodą to siedzi fajnie. O, w ogóle ma rękawice piłkarskie, które tam widziałem na tym, na TikToku mi się wyświetliły, są takimi jakby łuskami smoka, ciekawe. Eee, naprawdę potrafi w tą grę grać. Te fryzury wyglądają dobrze. Na tym zdjęciu w ogóle mega mi przypomina Malczyńskiego, tylko nie wiem, czy tego młodszego, czy starszego, chyba starszego, z Fejmu. I on umie w tę grę grać, podoba mi się jego fryzura, zdecydowanie top dwa reprezentacji czeskiej pod kątem fryzur. Pieniężność cztery, troszeczkę niżej niż Tomasz Kalas. Łatwość w układaniu trochę wyżej, trójeczka, bo te fryzury są krótsze. Trzy bym nosił, piąteczka, zdecydowanie bym nosił i punktacja dla rankingu męskiej fryzury oczami kobiet z Quiffa. Sumarycznie widzisz wynik w tym miejscu. Podsumowując, za drugim razem udało mi się w końcu nagrać odcinek o męskich fryzurach reprezentacji Czech z Euro dwa tysiące dwudziestego. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał. Kilka fryzur mnie zaskoczyła. Większość fryzur taka średniawka, czyli boki krótko, góra długo, już co mówiłem. Jestem ciekaw, jakie masz zdanie na temat fryzur czeskich piłkarzy. Daj mi znać w komentarzu, jak ten film Ci się podobał. Będę mega wdzięczny, jeżeli ten film wyślesz jakiemuś swojemu kumplowi, który interesuje się fryzurami, który interesuje się może piłką nożną, ponieważ moim celem jest w tym roku przebić sto ka i odebrać srebrny przycisk YouTube'a. Będę robił wszystko, żeby ten wynik osiągnąć. Jeżeli możesz mi w tym pomóc, będę bardzo wdzięczny. Oczywiście partnerem tego odcinka jest Blumaan Polska. W opisie do tego filmu znajdziesz możliwość wygrania dowolnego produktu tej marki w ramach konkursu, który wspólnie organizujemy. Wszystko opisane w linku w opisie tego filmu. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że film się podobał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piąteczka!